Wielki eksperyment za pożyczone pieniądze pod nazwą Krajowy Plan Odbudowy się nie udał. Komisja Europejska urządziła spektakl tym, których lubiła, dawała pieniądze, tym, których nie lubiła, pieniędzy nie dawała. Dziś widać, że program odbudowy doprowadził do sporego zadłużenia Unii Europejskiej i nie przywrócił konkurencyjności Unii Europejskiej względem Stanów Zjednoczonych czy Chin. Myślę, że prokuratura europejska powinna również sprawdzić działania Komisji Europejskiej, dlaczego niektórym krajom nie dano pieniędzy. A co w Polsce? Rząd Donalda Tuska chwali się, że odblokował Krajowy Plan Odbudowy, że są pieniądze. Czym się tu chwalić? Że europosłowie z Polski głosowali za rezolucjami, żeby nie dać samorządowcom, inwestorom, firmom pieniędzy na drogi? Czym się tu chwalić? Że Komisja Europejska wstrzymała finansowanie szpitali w Polsce? Że pacjenci przez to ucierpieli? Czym się tu chwalić? Że Komisja Europejska nie dała pieniędzy na modernizację sieci energetycznych i mamy droższy prąd? Czym się tu chwalić? Wszystko, co złe z recovery, do kosza. Nie wolno tak działać. Unia musi być Europą ojczyzn, narodów i solidarności. Dziękuję bardzo.
Instrument na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności jest aktualnie największym narzędziem szantażu politycznego i nacisku politycznego, którym Komisja Europejska próbuje wpłynąć na procesy demokratyczne w państwach członkowskich, faworyzować posłuszne sobie rządy, a głodzić finansowo te, które chcą być od polityki Brukseli niezależne. Polska miała do niedawna zblokowane pieniądze z KPO i mimo to przetrwaliśmy i poradziliśmy sobie w czasach kryzysu. Brak zadłużania z KPO jest lepszym z punktu widzenia interesu państwa niż uzależnienie się od znaczonych pieniędzy przeznaczonych na cele korzystne głównie dla brukselskich elit i dla stojących za nimi zielonego lobby. Nie ma naszej zgody ani na wasze kamienie milowe, ani na zadłużanie się następnych pokoleń, aby finansować wasze ideologiczne absurdy. Bezrefleksyjne korzystanie z tych pieniędzy to dalsze brnięcie w politykę klimatyczną Unii Europejskiej, przeciw której dzisiaj buntują się praktycznie wszystkie sektory europejskiej gospodarki i płacący za taką politykę obywatele Europy.
Szanowni Państwo, raporty Europejskiego Trybunału Obrachunkowego dotyczące RRF nie odkrywają nic nowego. Potwierdzają to, co wielu z nas podejrzewało. Instrument jest nieefektywny, źle zarządzany i kosztowny, wdrażany opieszale. Kamienie milowe są nierówne, a bezstronność komisji budzi wątpliwości. Można zaryzykować stwierdzenie, że część środków została wydana nieefektywnie. Pewne jest, że całość kosztować będzie ponad 200 miliardów euro, z czego spłata pochłonie nawet 20% przyszłego budżetu. W praktyce oznacza to mniej środków na rolnictwo i politykę spójności. Nowy model budżetu to próba ukrycia przez Komisję tego, jakie są koszty konstrukcji ponoszą obywatele, rolnicy i regiony.
RRF zamiast odbudować Europę, posłużył umacnianiu władzy Komisji, która z dotacji uczyniła narzędzie presji dla niepokornych rządów, czego przykładem jest Polska. Jeśli uznać, że idea instrumentu była dobra, to operacjonalizacja już nie. Ten eksperyment się nie powiódł, pozostały tylko rachunki i pytanie. Z tym pytaniem państwa pozostawiam na sali. Kto zapłaci za błędy Komisji?
I please ask you to respect the time.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, Unia Europejska bardzo szybko zareagowała na pandemię, jak na organ, który skupiał tyle państw, i uruchomiła ten fundusz odbudowy i zwiększenia odporności. Niestety ze względu na łamanie zasad praworządności i konflikt z instytucjami unijnymi poprzedniego rządu Prawa i Sprawiedliwości, Polska nie mogła korzystać z tych środków przez dłuższy czas. Zamiast sięgnąć po fundusze, które były dostępne, bo to nie tylko pożyczki, ale i granty, rząd PiS zadłużał państwo. Dzięki zmianie rządu pod koniec 2023 roku środki zostały uruchomione i trafiają już w tej chwili do szkół, szpitali, samorządów, do przedsiębiorców, ale jest to dopiero 2 lata później niż w innych krajach. Są dobre wieści też z ubiegłego tygodnia, mianowicie przedłużono termin rozliczenia środków dla Polski do końca 2026 roku, a na dziś prawie połowa środków przeznaczonych dla Polski jest zakontraktowana. Unia Europejska nie jest zatem wyimaginowaną wspólnotą, jak mówią niektórzy polscy politycy. Jej działania przynoszą konkretne, namacalne i odczuwalne efekty. Dziękuję.
Szanowni Państwo, przede wszystkim środki finansowe, krajowe plany odbudowy stały się instrumentem wpływu na między innymi to, w jaki sposób wyglądały wybory w danych krajach. Przykładem jest Polska, gdzie głodzono, jak to mówiła bezczelna Niemka pani Katarina Barley, tak twierdząc, że będzie głodziła środkami finansowymi Polskę. I niestety też tak było. Mimo sytuacji kryzysowej gospodarczej, mimo wojny na Ukrainie, szpitale czy też inne instytucje nie otrzymywały pieniędzy, bo taka była decyzja polityczna. Więc z tego miejsca chciałbym zaapelować, żeby zastanowić się, dlaczego krajom członkowskim Unii Europejskiej, takim jakim oczywiście jest Polska, politycznie blokowano środki finansowe. Ursula von der Leyen czy też pani Katarina Barley w sposób bezczelny, arogancki wpływała na wybory w demokratycznych państwach. Wpływano na środki finansowe, blokując je, po to, aby tylko zmienić danego premiera w Polsce, który, jak rozumiem, liczył na to, że bez zmiany legislacyjnej środki otrzyma, a to pokazuje, że to jest łamanie prawa przez komisarzy unijnych. Dziękuję.